Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bratkowie, zgodnie z Kodeksem Prawa Kanonicznego dwieście dwanaście podpunkt trzy oraz zgodnie z Ewangelią, którą bardziej cenię niż słowa biskupów, którzy niestety, ale są jej nieposłuszni, a co gorsza, stawiają się ponad jej prawa. Ostatnio arcybiskup Jędraszewski powiedział takie słowa do księży odnośnie apostazji. Proszę was, zróbcie wszystko, aby ten dramatyczny akt odejścia był jednocześnie pierwszym dniem powrotu, bo Kościół jest miłującą matką. Jest także jak ojciec czekający na powrót marnotrawnego syna, gotów wybiec na spotkanie. To jest Kościół, którego macie być pokornymi świadkami, mówił arcybiskup Marek Jędraszewski w czasie pokutnej modlitwy kapłanów archidiecezji krakowskiej w sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej. Teraz druga wypowiedź arcykapłana, którego uważam za największą zarazę w Kościele katolickim. Arcybiskup Ryś powiedział, że biskupi nie są w stanie sami wyprowadzić naszego Kościoła z kryzysu. Ha! Tu się aż uśmiałem. To ja mam pytanie do tych dwóch arcybiskupów i wszystkich z osobna. Kto wprowadził ten kryzys do Kościoła, jak nie wy, dając na wszystko zezwolenie, mieszając brud z czystością w nędznym dialogu z Saracynami i okaleczeńcami bez ich nawracania? Kto oddawał władzę Chrystusa pod panowanie nierządu, stawiając się ponad prawo Boże, dając na nie dyspensy? Kto zezwolił na profanowanie naszych przyparafialnych kościołów przez wprowadzenie nowinkarzy z zachodu, uzdrawiaczy i magików rozwalających czystą naukę katolicką? Kto rujnuje wielowiekowe obyczaje w polskim kościele, które, jak mówi Kodeks Prawa Kanonicznego dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, stało się to prawem Kościoła? Jest to akt przestępczy na prawie Kościoła. Jest to nie tylko atak na Kościół i jego prawo, ale na Ducha Świętego, który tę wielowiekową postawę ukształtował w polskim Kościele katolickim. Wydaliście w marcu dwudziestego ósmego orzeczenie w tamtym roku, że każdy, kto chce przyjąć Komunię Świętą na kolanach, nie ma, nie można mu jej odmówić. Niestety, miesiąc później arcykapłan Wiktor Szkworc, który zasiada w waszej loży episkopalnej, W trzecią niedzielę wielkanocną dwudziestego szóstego zero czwartego dwa tysiące dwudziestego o godzinie dwunastej Katedra Katowicka. Złamał nakaz kongregacji i nie udzielił Komunii Świętej wiernemu. Żądamy publicznych przeprosin tego człowieka. Tak łamiecie prawo Kościoła, który sami tworzycie. Wstyd i hańba to mało powiedziane. A tu sprzed paru dni kolejna bluźniercza wypowiedź płynąca z episkopalnego Sanhedrynu, które wypowiedział rzecznik. Oto krótka treść. Amoris Laetitia to bardzo ważny dokument, który wpisuje się w rok świętego Józefa. To, co jest ważne dla Franciszka i wynika z tego dokumentu, to, że rodzina stoi w centrum zainteresowania duszpasterskiego Kościoła. Coś takiego. Świętego Józefa porównać z tak bluźnierczą encykliką. Znów będą się zasłaniać pod przykrywką świętego Józefa i mieszać brud z czystością. Tak jak te fałszywe miłosierdzie, że mamy sprofanowane prezbiteria przez nowinkarzy. Odnowicieli w duchu, ale nie świętym. Takim ludziom byle było mi tylko dobrze. Tam, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, to i rodzina jest na właściwym miejscu. Zawsze na pierwszym miejscu, w centrum jest Bóg, a potem rodzina. Takie orzeczenie rzecznika z Sanhedrynu to zaprzeczenie słów Pana Jezusa. Kto nie kocha mnie bardziej niż swoją matkę, brata, siostrę, nie jest mnie godzien. Stawianie ludzkich wartości na pierwszym miejscu niż Boga w centrum swojego życia. Mogli tylko tak postąpić osoby czczące Matkę Ziemię, globalistyczni przestępcy dążący do zjednoczenia wszystkich religii bez ukrzyżowanego Jezusa Chrystusa. Gdyż postawiony w tej antychrystusowej religii krzyż w centrum jest dla nich zawadą, nie do przyjęcia. Ale Dzieciątko Jezus tak, bo to taki Bóg dla wszystkich, tylko nie krzyż. To tylko skrawek tego, co chciałbym wam powiedzieć. Teraz powiem wam, dlaczego ludzie dopuszczają się aktu apostazji i odchodzą od Kościoła. Pamiętacie, co mieliście jeszcze rok temu, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu? trzydzieści lat temu w Kościele jeszcze nie było tak źle, dopóki przestępcy liturgiczni i nowinkarze nie weszli na urzędy biskupie. Oni od dawna mieli plan zjudaizować Kościół, przez, przed którym ostrzegał nas święty Paweł. To nie przez pedofilię ludzie odchodzą od Kościoła. Pedofilów więcej jest wśród celebrytów i w naszym nierządzie.
Tu potrzeba wyjaśnić, że sam Kościół jest święty, tylko pewni jego członkowie dali zły obraz tego Kościoła. Ludzie, którzy widzą księdza w koloratce, pierwsze słowo przed oczami mają pedofil. Tacy ludzie nie zasługują na żaden szacunek, wrzucając wszystkich do jednego worka. Robicie krzywdę dobrym kapłanom. Powinniście się wstydzić, to mało powiedziane. Każdy, kto kapłana niewinnego, dobrego kapłana wyzywa od pedofila, bo nosi koloratkę, powiem to tak po ludzku, powinien dostać w ryj, aż się kopytami nakryje. Tak się mówi u nas na Śląsku. To samo, jakby ktoś przy mnie szedł z obrazem Matki Bożej i był sprofanowany, mieszając ją z brudem nierządu, lepiej, żeby się nie narodził. Sądy są dziś niesprawiedliwe, ale ja jako jej syn wymierzyłbym ci taką sprawiedliwą zapłatę, że popamiętałbyś do końca życia. Dawniej za takie profanacje bylibyście pod gilotyną. Przejdźmy dalej do rzeczy. Dlaczego ludzie dokonują aktu apostazji? Bo nie widzą w was świętości, nie mają w was oparcia. Gdy potrzeba iść w marszu o wolność, to idą sami, bez pasterzy. Gdy profanowano nam wizerunki Matki Bożej, nieliczni tylko wyszli na ulicę, a Sanhedryn schował się jak szczur w swojej norze. Ludzie nie widzą świętości w tym miejscu. Wprowadziliście same sekty do kościoła. Pokazaliście ludziom, że Chrystus w Eucharystii nie jest już lekarzem, tylko może zarażać. Tak mogli zrobić tylko judaizatorzy talmudyczni, dbający bardziej o swoją zgniłą skórę niż o ducha. Nagle sprawiliście, że w kościele jest największa zaraza. Woda święcona zaraża, całowanie relikwii zaraża. Ale ja wam powiem, dlaczego ludzie odchodzą od kościoła. Bo to Sanhedryn episkopalny, jego członkowie i ich haniebne orzeczenia są największą zarazą w kościele. Gdy ludzie stawali w obronie narodu z różańcem w ręce na granicach, by nie wpuścić islamistów do spustoszenia narodu polskiego, z Sanhedrynu arcykapłan Polak i Gądecki wołali: przyjmujmy uchodźców islamskich!
Teraz wiemy, kim są. Ciekawi mnie, dlaczego prześladowanych i mordowanych chrześcijan Syryjczyków nie chcecie przyjąć, tylko tych, co zniewalają narody. Idźmy dalej. Ludzie widzą, że jawnie oddaliście władzę Chrystusa pod panowanie Cezarom rządowym za mamonę. Nawet Paulini zaprzedali się za mamonę, robiąc reżim na Jasnej Górze. Wstyd i hańba to mało powiedziane. Butna pycha! Odkąd zasiedliście na waszych haniebnych tronach, świętość Kościoła została zamieniona w gruzy. Herezja goni herezją, profanacja profanację. Z sześćdziesięciu procent katolików pozostało wiernych i uczęszczających zaledwie piętnaście do dwudziestu procent. Oto wasze owoce, które można dziś śmiało nazwać ruina! To są przyczyny odejścia ludzi od Kościoła. Brak wiary u pasterzy. Ludzie nie wierzą, że pasterz mógłby dziś oddać życie za swoje owce. Nie widzą w was pasterzy, tylko wilki i dlatego uciekają, bo się was boją. Byście ich czasem nie pożarli w jakimś fałszywym, charyzmatycznym uwielbieniu, czcząc samych siebie niż Boga. Jeśli chcecie, by ludzie wrócili do Kościoła, to wszystko, co żeście święte z niego wyprowadzili przez trzydzieści lat, musi tą samą drogą wrócić. Począwszy od wejścia, od napełnienia kropielnic z wodą święconą, zakazać komunii na rękę, która została wprowadzona bezprawnie do wybicia obecności Jezusa w Eucharystii. Przywrócić balaski, wyrzucić grupy charyzmatyczne i talmudyczny neokatechumenat razem z ich nowymi przysalkowymi rytami niby to mszy bluźnierczych. Pozbyć się nadzwyczajnych szafarzy, przez których Bóg nie udziela wam powołań do kapłaństwa. Nie liczcie na powołania do kapłaństwa i zakonów, gdyż słowa Matki Bożej się sprawdziły. Zakony będą w rozpuście. Gdy to wszystko przywrócicie i przynajmniej jedną mszę łacińską w niedzielę do pierwszego ołtarza, to Bóg Ojciec przywróci wam łaski. Teraz najważniejsze. Jeśli chcecie odnowy w Kościele i przywrócenia dawnego blasku, w waszych parafiach musicie zbudować cosobotni wieczernik wiecznie stały, zgodnie z tym, co powiedziała Matka Boża w Fatimie. Po mszy wspólny różaniec wynagradzający, który sprawi powrót wiernych do Kościoła. Powiem tak, każde miasto, które będzie chciało mieć taki wieczernik u siebie, służę pomocą, jak to uczynić. Zgodnie z Matką Bożą.
To takie centrum wszystkich parafii w jednej. Na przykład jest dziesięć parafii w jednym mieście. Proboszczowie niech ustalą, u kogo w parafii powstanie takie centrum. Co tydzień w sobotę będzie mógł inny ksiądz prowadzić wieczernik modlitewny. Odpadają kapłani o skłonnościach sekciarskich. Tacy kapłani mogą brać tylko udział w modlitwie, by nauczyć się pokory, gdyż to będzie modlitwa przed Najświętszym Sakramentem, na kolanach, przed Bogiem i wystawieniem figury Matki Bożej. Tak sobie Bóg upodobał, by matka wychowywała dzieci i nic nam do tego. Maryja, będąc pełną łaski, będzie nas przemieniać w Duchu Świętym na wzór i podobieństwo swojego Syna. Proste? Wystarczy tylko chcieć i zamknąć okienko w internecie i nie udawać wielkiego kaznodzieję. Jeśli potrafisz tysiąc osób zgromadzić na swoim kanale, to spróbuj choć dziesięć procent przyprowadzić ich do kościoła przed Najświętszy Sakrament, na wspólny cosobotni różaniec i zbuduj wieczernik prawdziwych dzieci Maryi, która przemieni ludzkie serca na wzór i podobieństwo swojego Syna. Przeprowadzi je bezpieczną drogą tam, gdzie Bóg Ojciec na nie czeka. Wtedy okażecie się prawdziwymi dziećmi Boga i Maryi. A na razie to się będę tylko za was modlił. Każdy zainteresowany proboszcz wieczernikiem niech zostawi maila w komentarzu. A wy, bratkowie, przekażcie tę wiadomość swoim proboszczom, którzy jeszcze chcą się modlić i ratować to, co niszczyciele episkopalni zniszczyli. Parafia, która będzie posiadać taki wieczernik, będzie najbogatszą parafią w mieście. Gwarantuję to wam w tysiącu procentach. To tyle. Ktoś to musiał powiedzieć. Bez nienawiści, ale z troską o dobro Kościoła Świętego. Zaufajcie Maryi, bo sam Bóg jej zaufał, powierzając jej swojego Syna. Jestem piątym kołem u wozu. Jeśli potrzebujecie tego koła zapasowego, jestem do dyspozycji. Ale pamiętajcie, wpraszać się na siłę z Matką Bożą nie będziemy. No to teraz, bratkowie, idźcie do waszych proboszczów z tą propozycją, bo ja za was tego nie zrobię. A wy, kapłani, weźcie sobie do serca czytanie z ostatniej niedzieli z Księgi Kronik, aby było dla was przestrogą. Mówię to tylko z dobroci serca.
Wszyscy naczelnicy Judy, kapłani i lud mnożyli nieprawość, naśladując wszelkie obrzydliwości narodów pogańskich i bezczeszcząc świątynię. No cóż, dzisiaj mamy podobnie te wszystkie ruchy skakające po ławkach, po tempach, żadnej świętości, którą Pan poświęcił w Jerozolimie. Pan Bóg ich ojców bez ustanku wysyłał do nich swoich posłańców, albowiem litował się nad swym ludem i nad swymi mieszkańcami. Oni jednak szydzili z Bożych wysłanników, lekceważyli ich słowa, wyśmiewali się. No tak, coś o tym wiemy, z jego proroków. Aż wzmógł się gniew Pana na swój naród do tego stopnia, iż nie było już ratunku. No cóż, ja wam wskazałem ratunek, co potrzeba zbudować. Wieczernik! I to po sprawie. Matka Boża resztę sama załatwi. A teraz najważniejsze. Za tydzień będzie piękny audiobook odnośnie Drogi Krzyżowej, kochani. I podziękowanie dla ludzi, którzy pomogli wyposażyć kaplicę modlitewną w Najświętszy Sakrament i tak dalej. To wszystko za tydzień. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Matka Boża prowadzi po drogach Syna, zawsze do Syna.
Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam nakazałeś. Cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy? Tyś naszym życiem i oczekiwaniem.